Dzień dobry widzowie, wracam <laughs> znowu nowy film. Tak, nie wiem, jak ja to zrobiłam. I trochę sobie makijażu na zielono zrobiłam, a dzisiaj właśnie robimy makijaż na zielono. Znowu robię sobie na ten makijaż, no muszę sobie zrobić ten makijaż. Dobra, robimy, nie czekamy. <laughs> Ale robimy tak. W ogóle was bardzo przepraszam, że tak długo nie odpowiadałam ani nic. Jezu, to z 5 miesięcy było. Z 5 miesięcy to było. <sighs> Dobra, nie gadajmy o tym. To było 5 miesięcy, tylko to pamiętam. 5 miesięcy temu nagrałam ostatni filmik, taki, no na pewno nie ostatni, nie? No bez przesady, jak ten nagrywam. A jeszcze jest ten filmik, nie? Ten to, co zgrałam w tą grę. No. Dobra, my już to róbmy. Naprawdę długo mi to zajmuje. I w ogóle na pewno się poszedł ten odcinek powrócę. Na pewno. Więc działajmy. Dobra, nie wiem, co ja mam tu zrobić teraz. To może brwi teraz. Brwi na zielono. O Jezu, kto widział brwi na zielono? To pierwszy raz robię na zielono. Jakie to jest fajne uczucie, jak ktoś wam <laughs> robi makijaż. To jest takie fajne uczucie i wy chcecie takie uczucie czuć przez lata. Naprawdę przez lata. Dobra, trochę za dużo tego dałem. Ja się lekko boję, że coś mi wpadnie do oka, nie? Więc ja bardzo rzadko maluję brwi, ale w ogóle się rzadko maluję. Więc ja się boję, że coś mi wpadnie do oka przez to, że robię makijaż. Jezu, jak... Dobra, bez komentarza, nie? Bez komentarza.
I tym samym zrobimy to, bo mało mam tych do malowania. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu. Dobra. Skupmy się na tym. No nie wiem. No nie. No nie wiem. Dobra, nieważne. Bez komentarzy. Tak. Dobra. Dzieło. Po prostu nie ja to robię, bo czy ja się w ogóle na tym skupiam? Nie wiem. W ogóle karta pamięci mi się kończy. Więc nie wiem, ile ja filmików zdążę nagrać. No, no. Dobra, dobra, jest, żyję. Jezu, jak to wygląda. Dobra, nieważne, zajmujemy się to. Dobra. Tak to wygląda. Oczywiście na post wstawię też post dla tych, którzy nie oglądają tego filmiku. Wrzucę post, oni go zauważą i może zobaczą ten film. Takie są moje plany. Niestety nie mam nic do takiego do pomalowania paznokci, a w ogóle nie pomaluję, bo jutro też do szkoły, to nie będzie miało sensu, więc paznokci sobie nie zrobię niestety. Dobra, ale nieważne, i tak jest. I tak jest super, nie? Napić się wody muszę. Co ja robię za miny? Co ja robię za miny i co ja w ogóle robię?
Dobra, woda. Co ja robię cały czas? Nie wiem, nie wiem. Słuchajcie, chyba się zaraziłam. Bo tak, moja cała szkoła jest zdrowa, nie? Jest zdrowa, nie ma chorób, nic takiego. Ale gdyby chodziło wam o to, czy moja szkoła jest zdrowa psychicznie, to nie. <laughs> Gdybyście wysłyszeli, co tam się w tej szkole odwala, to byście chcieli nie znać tej szkoły po prostu. Naprawdę, naprawdę tam się takie rzeczy robi. A co ja teraz mam zrobić? Nie wiem. Sama nie wiem. Dobra, na pewno zdejmę to, bo już jestem po makijażu. W ogóle nie mam zielonych ciuchów chyba. Zaraz ja mam zielone dzwony. Zielone dzwony, dobra. A ten film trwa 7 minut. Więc ja się przebiorę na coś zielonego i wam się pokażę. Dobra? Zaraz wracam. Dobra, przebrałam się w kolory zielone. Teraz sobie zaświecę światło. O! Dobra. Teraz wam pokażę, w co się ubrałam. Bluzka to widać trochę, nie? Ja mam tą zrobić. Kurczę! Kiedy ja to zrobię w ogóle? Dobra. Dobra, to mi przeszkadza. Dobra, nieważne. Będzie widać? Zobaczymy. To na skraju łóżka. Tak. No, mam tutaj trochę zielone. Ta bluzka jest SpongeBobem. Tu mam trochę zielonego, a na spodniach mam też trochę zielonego. Na przykład tu, tu, tu trochę. No mam trochę tego zielonego, więc nie narzekajcie, że nie mam zielonego. Jakby co? Bo tutaj mam zielony. Tutaj i tutaj w niektórych miejscach mam, nie? O, tu na przykład. Teraz widać. <laughs> No więc, <laughs> no.
Super! Przebrałam się na zieloną. Więc ten filmik nie trwał dużo. W ogóle dużo nie trwał. Ja to wszystko teraz muszę posprzątać. Więc pa!